Siemanko, z tej strony Ziomal i teraz to nie jest poradnik, ani żadna, no tak, no gra, tylko że stara. Pierwszy Minecraft. Już wam go pokazuję. Pierwszy Minecraft, jak on wyglądał. I już play klikam. To była tutaj wersja. Tam piszę. I wylądowaliśmy w naszym świecie. No akurat mi się wyrenderowało mój ten świat na spawnie. I tak, bo tu chyba był jeden tylko świat. I można było lewym, o tutaj widać. Nic nie było można, niczego nie można było robić, tylko normalnie stawiać bloki. Prawym się niszczyło na jedno kliknięcie, a chwilkę. Prawym się niszczyło, a lewym się stawiało. Trochę dziwne. Nie było innego bloku normalnie, tylko się stawiało jednym i o tak można było też tylko trawkę. I tak się jakoś odpalało, game pisało, nie dało się powiększyć, game pisało tylko w okienku. Tutaj, gdzie tu jest jakieś wyjście. I tak wyglądał pierwszy Minecraft. Kiedyś grałem jeszcze chyba w innym, trochę nowocześniejszych, to Steve latał, ale zaraz wam to wszystko pokażę. Dobrze jesteśmy, spadłem z takiego świata, gdzie biegają Steve'y. Nie da się nic robić, stawiać tak samo da, tylko Steve'y biegają, ale później zmniejszono tą liczbę tych Steve'ów, jak pamiętam, ja na początku myślałem, co to biega, nie? Herobrine. <laughs> Tak myślałem jak pierwszy raz. To nie wiem, która to była wersja i tak Steve'y biegają, biegają, biegają. No takie pierwszy ludzik Minecrafta. No jest nasz domek. Ciekawe, czy w niego walnie. Nie, odchodziło od niego. Biegnie, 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 podskakuje sobie, podskakuje. O, na przykład weszło. O, zaciął się. No niestety. Zaciął się. Widzimy się w następnej wersji, jak go tylko uwolnię.
Wyjdź z mojego domku. Walę sobie domek przy okazji. Dobrze, widzimy się za chwilę. Dobrze, już oto jesteśmy i tam w rogu chyba widać kawałek naszego... Tak samo się stawia kawałek naszego bloku. Nie wiem, o co chodzi. A, i można tymi... Ile to jest bloków? Można 1, 2 tam u góry zmieniać. 1 to jest właśnie kamień, 2 to jest dirt, 3 to kamień i tylko do 4 jest drewno. Tak samo się niszczy. Buduje się, można. Trochę się nie przyzwyczaiłem. Zmniejszono liczbę Steve'ów. Escape'em się zamyka. Jest taki oczywiście hop. Chyba powiększono generator. Nie wiem. Ale świat widać, że się zapisuje. Steve sobie biega, to jest tylko chyba w jednym miejscu. On się mnie boi? Nasz domek. Dobrze, kolejna wersja. I tak i się escape'em zamyka. O, to jest w ogóle pełny ekran. Dobrze, to za chwilę się znowu widzi. Już jesteśmy, też się nie da powiększyć, akurat na samym końcu świata. Też jeszcze trochę powiększono te Steve'y, generator jest chyba większy. I Steve powiększono i teraz jest bloków też 1, 2, 3, 4. A nie, jest coś. 1, 2, 3, 4. Nie ma 5. Jest 6. Jest, nie ma piątki. Tylko jest 1, 2, 3, 4. 5 nie ma. 6 jest. I dalej też nic nie ma innego. To jest dziwne trochę. Można tymi chodzić strzałkami WSAD też. Ło! G się jakoś, nie wiem. G się spamuje Steve'y. Można sobie spamować. Ludziki jakieś się czuje. H to nie wiem. G też nie wiem. Mamy armię Steve'ów. R to coś cofa. Ła! Przelatuje. R to jest jakiś taki skok dziwny. Na tamten koniec mapy. A!
To trochę dziwne. Nie wiem, o co w tym chodzi. Nasz domek jest. Nie wiem zbyt. Dobra, escape się zamyka i zaraz się znowu widzimy. Dobrze jesteśmy. Teraz chyba można powiększyć. Oj, coś się stało. Nie wiem, co się zbyt stało. Więc sobie pomniejszę. Nie wiem, co jest, ale dodano, tutaj jest wersja. I FPS-y dodano i hunksy. Ale hunków mam 0, a 1000 coś FPS-ów. Ale 2000 prawie. To jest nasz oczywiście domek. Nadal gdzieś się da spamować Steve'y, tak. R tak samo tepa. Chcę wrócić. No. Uwięzimy nasze Steve'y. Ile jest bloków? Piątki nadal nie ma. Jest tak samo. Dirt jest taki sam i kamień jest taki sam. I dobrze, uwięzimy sobie Steve'y nasze. To jest. Tak. A i teraz jest tak. Prawym się naciska i lewym akceptuje. Prawym się naciska i lewym. Ciach, ciach. Nie mogę się przyzwyczaić. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach. Nie, ciach. Ciach. A dobra, już trochę się przyzwyczaiłem. Dobrze, zamkniemy sobie nasze Steve'y. Buchaha. Buchaha, ha, ha, ha. Steve'uś, nie uciekniesz. Mamy armię Steve'ów. Wow, mamy Steve'y. Ile mam tu Steve'ów? Szybko do góry. Nasza armia Steve'ów. Więcej ich. Możecie tam trochę klawiatury słyszeć, ale robię armię Steve'ów. Mam coraz mniej FPS-ów. Nasze Steve'y! Teraz pewnie nam uciekną. Więcej Steve'ów. Jesteście w więzieniu. Coraz mniej FPS-ów. Ciekawe, kiedy będę miał 0, ale to na moim coś starym kompie to wtedy to spokojnie. Później nie wiem, ile będzie FPS-ów, ale na pewno około stówki. Taka słaba grafika. Ale już niedługo nowy komputer i dobrze. Nie przedłużając, nasza armia Steve'ów, więc widzimy się za chwilę, ale to chyba już przewinę tą do następnej, tej lepszej. Dobrze, słuchajcie, już jest ta wersja. Tak, nie ma multiplayer ani nic. Single. Mamy tu coś. Weźmy sobie. Ła.
Nasz Minecraft. Jej! Nasz Minecraft. Prawdziwy Minecraft. To jest prawdziwa gra. Jej! To jest chyba, tutaj był chyba tylko jeden świat. Ale to nie wiem, czy na tej wersji, bo na jednej to było cheaty do tej gry na tych wersjach. O jacie. Normalnie na tej wersji to już serwery w ogóle nie istnieją. Nie wiem, czy w multiplayer to chyba był jeszcze w tym. W budowie. Dobra, jeszcze chyba zrobię jedną część, co pominąłem, więc ja się z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcieliście zobaczyć, jak wyglądał kiedyś Minecraft, pierwszy, ten trochę lepszy. Czyli łapka w górę, komentarz i zasubskrybujcie, jeśli chcecie mnie śledzić, więc cześć!